Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Tym razem będzie to dość króciutki filmik, dlatego że przygotowałam dla Was zestaw ze sklepu internetowego One Day Saving. Jest to zestaw do mozaiki diamentowej, w której będziemy wyklejać torebkę albo portfel. Różnie jest to przedstawione, tak naprawdę ogranicza Was tutaj tylko wyobraźnia. Jest to zestaw, który już raz Wam pokazywałam w jednym z filmików. Był to unboxing i tam już tą torebkę mogliście zobaczyć. Przepraszam Was też za to odbijające się światło, ale dzisiaj pogoda nas nie rozpieszcza, więc muszę się wspomagać lampą. Zestaw z drugiej strony wygląda w taki sposób. Mamy tutaj wszystkie potrzebne rzeczy właśnie do wyklejenia tej torebki. Wszystko znajduje się w takim pięknym woreczku strunowym, który możemy sobie odsuwać, zasuwać. Jest to woreczek naprawdę bardzo dobrej jakości. Nie jest to taka typowa tandeta, więc spokojnie można sobie go wykorzystać również do innych celów i posłuży nam naprawdę bardzo długo. I ja lubię takie rozwiązania, dlatego że tak czy tak te zestawy są pakowane właśnie w jakieś plastiki, w jakieś folie dziwne i zazwyczaj te folie właśnie idą od razu do śmieci i ja zawsze doceniam, kiedy jest już opakowanie, które możemy ponownie wykorzystać. Ja tutaj sobie wszystko otworzę i pokażę Wam, co mamy w środku. Odpakowałam sobie wszystko, żeby Wam tutaj zbędnie nie szeleścić. No i teraz mogę Wam powiedzieć, że mamy tutaj trzy woreczki strunowe, tackę, żywicę, długopis i oczywiście diamenciki. Jeżeli chodzi o diamenciki, to mamy tutaj 7 różnych kolorów. No i znajdują się tutaj takie zwykłe diamenciki, ale znajdują się tutaj również większe kółeczka i takie ozdobne bardziej łezki, może w ten sposób. Teraz pokażę Wam tutaj wszystko z bliska, jak to wygląda. A tutaj jest nasza torebka i czas ocenić, jaka ona jest tak naprawdę. Tutaj u góry mamy takie coś do trzymania. Tutaj jest, spróbuję Wam to wyostrzyć. O, tutaj jest to zamontowane właśnie w taki sposób. Mamy tutaj suwaczek. No i zaglądamy do środka. Ja również tutaj jeszcze nie zaglądałam. Dobra. W środku mamy taki zwykły, śliski materiał, taki błyszczący, zobaczcie.
Tutaj jest na zewnątrz coś w zasadzie tak skóra, ale wiadomo, że sztuczna. Tak wyglądają tutaj te szycia na bokach. Ja Wam to spróbuję pokazać. O, zobaczcie. O, tak to wygląda po rozszerzeniu. Wydaje się być zszyte dość porządnie. Tutaj gdzieś mi wystawała o jakaś niteczka, ale to można sobie spokojnie odciąć. Nic się tutaj nie rozchodzi. Ja zawsze lubię patrzeć, czy tutaj te szwy są dobrze zrobione. Nie wiem dlaczego, ale zawsze to sprawdzam. Ale wydaje się być wszystko w porządku. Tutaj w środku też jest to dość estetycznie wykonane, więc w zasadzie nie mam się do czego przyczepić, a wiecie, że ja zawsze się lubię do czegoś <laughs> przyczepić. No tutaj to. Ale teraz mogę sobie wziąć nożyczki i sobie to odciąć i w zasadzie po problemie. Więc to mam już odcięte. Tutaj mi się coś pobrudziło. Więc tak wygląda ta torebka. Tutaj mamy te elementy, które będziemy wyklejać, ale do tego przejdziemy już za momencik. Teraz zajmiemy się organizacją diamencików. Zastanawiałam się, czy w ogóle je gdzieś przekładać, czy nie, ale znając moją córkę i znając jej możliwości, stwierdziłam, że najbezpieczniej będzie zwyczajnie sobie to przerzucić, tak na wszelki wypadek, i użyję do tego mojego organizera na diamenciki. Jest to organizer ze sklepu bodajże Craft Deals, o ile dobrze to wypowiadam. Wszystkie linki zostawię Wam w opisie. Tutaj są rzeczy, których używam właśnie do wyklejania. Teraz już jakoś nie używam tych rzeczy, które są dodane do zestawów, tak jak na przykład tutaj mam tą tackę i ten długopis. Nie używam tego z uwagi na to, że ja mam po prostu swoje ulubione przyrządy i używam ich w kółko. Więc teraz po prostu sobie porozcinam te diamenciki i poukładamy sobie je tutaj. Ja tutaj mam też bardzo niepoukładane, dlatego że moja córka lubi się tym bawić. <laughs> A żeby mieć chwilę spokoju, to po prostu jej na to pozwalam. Dlatego teraz sobie to poukładam, tak żeby było ładnie.
Wszystkie rzeczy mam już przygotowane, więc teraz najwyższa pora, aby zabrać się za wyklejanie. Ja sobie teraz odrywam tą folię ochronną, która jest tutaj na tej torebce. No i co? No i wyklejamy.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Moja torebka jest już wyklejona, więc teraz pora zorganizować sobie te diamenciki, które zostały nam z zestawu. I powiem Wam, że zostało tego dość sporo. Już Wam tutaj pokazuję. Tutaj mamy jedyneczkę, dwójeczkę, trójeczkę, czwóreczkę. Tutaj mamy piątkę, szóstkę i siódemkę. Jak widzicie, wszystkiego zostało. I przepraszam, że tak dziwnie mówię momentami, ale jestem chora i tak trochę mówię przez nos. Chciałam sobie to zorganizować do mojego woreczka, w którym miałam te wszystkie takie kolorowe diamenciki. Kolorowe, w sensie różne kształty, ale nie mogę tego nigdzie znaleźć, więc po prostu wezmę sobie nową torebeczkę i wsypę wszystko do tej nowej torebeczki.
Dobra, mam już wszystko przesypane. Są też osoby, które zawsze się mnie pytają, dlaczego ja to wszystko przesypuję do jednego woreczka i czemu ja tego sobie nie segreguję pojedynczo. No i odpowiedź jest prosta. Zwyczajnie nie mam miejsca na to, żeby każdy diamencik, każdy rodzaj diamencika był spakowany osobno. Ja jestem osobą, która zajmuje się wieloma rzeczami, wieloma dziedzinami. I gdybym miała mieć poukładane wszystkie rzeczy z mozaiki diamentowej osobno, wszystkie rzeczy z haftu osobno, wszystkie rzeczy do szydełkowania i robienia na drutach osobno, wszystkie rzeczy do robienia świeczek osobno i wiele, wiele, wiele innych, to musiałabym mieć 5 pokoi, żeby to wszystko ładnie poukładać i w tych szafach, żeby to było ok. I jeżeli ktoś zajmuje się tylko mozaiką, no to wiadomo, że będzie sobie zbierał te diamenciki, tak samo jak ja zajmuję się głównie haftem krzyżykowym, to również wszystkie swoje mulinki mam posegregowane. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Więc z uwagi na to, że nie mogę sobie segregować wszystkiego, bo nie mam na to miejsca, to po prostu robię to, jak robię. A mi też nie zależy na tym, żeby te diamenciki były poukładane, dlatego że z tych resztek w zasadzie nie robię żadnych skomplikowanych obrazów, a jeżeli już je do czegoś wykorzystuję, no to te numerki nie są mi do niczego potrzebne, bo dobieram sobie to tak, jak mi się po prostu podoba. Ja sobie to teraz troszeczkę tutaj uprzątnę i już Wam mówię, co teraz będziemy robić. Teraz czas na ostatnią rzecz. I co mam na myśli? Mam na myśli to, że kiedy robimy różne obrazy z mozaiki diamentowej, to trzeba te diamenciki w jakiś sposób zabezpieczyć. Robimy to przy pomocy kleju. I kiedy robimy duże obrazy do ramki, nie jest to aż takie konieczne, ale kiedy robimy przedmioty użytkowe, których będziemy używać i tak jak w tym momencie ta torebka będzie przeze mnie używana, no to przy pierwszej lepszej okazji te diamenciki albo się przesuną, albo najzwyczajniej odpadną. I żeby tego uniknąć, zabezpieczamy wszystko klejem. I ja po raz kolejny pokażę Wam, jak tym klejem to zabezpieczyć. Na samym początku dociskamy sobie wszystko mocno. Jak macie jakieś takie specjalne wałeczki, to możecie sobie tym zrobić. Ja nie mam takiego wałeczka, więc tak mniej więcej sobie to dociskam ręką. I ja do zabezpieczenia używam takiego kleju. Kupiłam ten klej i ja go używam. Możecie użyć jakiegokolwiek kleju, jakiego chcecie. I musicie zwracać uwagę tylko na to, żeby był on przeźroczysty po zaschnięciu. No i kiedy mamy taki klej, ja tu mam taką brudną końcówkę, ale to nieważne, po prostu wylewamy sobie go na naszą mozaikę. On po wyschnięciu jest przeźroczysty, więc nie ma się tutaj co spinać, że coś tam będzie widać. Zresztą ja Wam pokażę później efekt końcowy, jak to będzie wyglądało.
Dobra, daję sobie tutaj od serca tego kleju. Nie mam żadnego pędzla, więc po prostu zrobię to palcem. Zabezpieczam sobie to w taki sposób, że po prostu zalewam wszystko grubą warstwą kleju. I ja się tutaj jakoś bardzo z tym nie patyczkuję, po prostu rozsmarowywuję jak leci. Teraz, kiedy wszystko mam już rozsmarowane, tak jak chcę, to po prostu biorę mokrą chusteczkę i przecieram sobie tutaj te brzegi, które no chciałabym, żeby nie były jednak <clears throat> polakierowane, poklejone, może w taki sposób. Już przepraszam, ale tracę głos, jak widzicie. Jeszcze ochrypłam przy okazji, no ale dlatego, że jestem chora. Więc może ja tutaj nie będę już za dużo mówić, ale po prostu sobie to wyszłam z kadru. W taki sposób wycieram, zbieram nadmiar tego kleju, który no nie za bardzo jest mi tutaj potrzebny. Starłam to, co jakoś bardzo wystawało, ale nie wiem, czy teraz to zobaczycie. O, widzicie. Nie dojeżdżałam tutaj do samego końca, dlatego że jednak chciałabym, żeby to było dobrze zabezpieczone i wolę nie dojechać niż wytrzeć za dużo. Więc zostawiłam tutaj jakieś tam plamki, ale to po wyschnięciu zniknie, nie będzie tego widać. Zresztą ja Wam to również pokażę, żebyście mogli sobie to zobaczyć i zdecydować u siebie, jak bardzo chcecie sobie to wycierać. Teraz zostawimy to do wyschnięcia na kilka godzin. I co ważne, musicie zaglądać do tego co jakiś czas, dlatego że ten klej będzie się rozpływał i on będzie tutaj spływał z tych diamencików i się rozlewał, więc co jakiś czas musicie sobie dojść i zerknąć, czy ten klej za bardzo Wam się nie rozlał. No a jeżeli tak, to trzeba wtedy jeszcze dotrzeć w tych miejscach, w których ten klej gdzieś tam wypłynął. Ale nie jest to jakoś bardzo konieczne, bo tak jak mówię, on będzie przeźroczysty i nie będzie nic widać. Ja to teraz zostawiam do wyschnięcia, a w tym momencie posegreguję sobie wszystkie swoje przydasie. Tak wygląda ta torebka już po wyschnięciu. Mam wrażenie, że ona jeszcze nie wyschła tak na 100%, bo gdzieś tam jeszcze ten klej może nie klei się, ale jest jeszcze taki lekko gumowaty i z doświadczenia wiem, że on musi jeszcze sobie przeschnąć, ale jest już przeźroczysty.
Jak widać tutaj gdzieś tam pod światło odbija się minimalnie miejsce, gdzie ten klej był nakładany. Ale nie jest to jakoś takie, nie wiem, przeszkadzające, rzucające się w oczy. Mi się to podoba na przykład, tak jak mówię, to jeszcze nie jest to, co powinno być, ale te diamenciki są już usztywnione dużo bardziej niż były, zobaczcie. Mogę sobie z całej siły tak dubać <laughs> i nic się tutaj z tym nie stanie. Zobaczcie. Naprawdę robię to mocno i nic się nie odkleja, więc naprawdę polecam Wam sobie to tak zabezpieczać. Ja sobie wymyśliłam na początku, że będzie to moja torebka taka do torebki, gdzie będę mogła schować wszystkie swoje pierdoły, bo ja naprawdę mam w torebce bardzo dużo małych rzeczy i czasami bardzo dziwnych rzeczy. Więc stwierdziłam, że wpakuję wszystko do małej torebki i to sobie wpakuję do dużej torebki i będę miała zawsze wszystko poukładane. Potem stwierdziłam, że o nie, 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 to będzie moja torebka na hafciarskie projekty. I już Wam pokazuję, co ja tutaj wymyśliłam. Moje hafciarskie projekty zawsze są jakieś takie niepoukładane i stwierdziłam, że fajnie by było, gdybym w końcu sobie to poukładała. Mam wszystko poukładane nareszcie. Cały projekt w jednym miejscu. Dobra, no i jest wszystko spakowane, więc ja jestem bardzo zadowolona, nic mi się tutaj nie będzie kurzyło. A przy okazji cały ten projekt wygląda bardzo ładnie i ja jestem po prostu zachwycona. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tej torebce. I dajcie znać, co Wy najbardziej lubicie wyklejać. Czy są to zwykłe, standardowe obrazy, czy jednak lubicie eksperymentować tak jak ja z różnymi użytecznymi produktami. Koniecznie mi napiszcie, jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!